Witaję serdeczno, Matwiej Styrczula, witaju w trzecim wrze filmikowi dla Howorymo po swojomu. E, I dzisiaj chciałby troszkę rozreklamować stronku swoja kropka org Jana Maksymiuka. E, czemu? Bo swoja kropka org je dla mene jak zemla, na której H P S roste. H P S kop w ogóle e, powstati, e, musi mieć taki, taką osnowę. Coś, na czym można operti się, a swoja kropka org daje do toho naprawdę wsio, co potrzebne. Bo czasem czytają takie komentary, koli wony wrze nie napisane po polski, a to je fajna sprawa, <laughs> koli młodye jak raz Podlaszuki piszą albo próbują choć skazati coś po swojemu, a nie po polsku, że ta swoja mowa tak naprawdę je takim przypadkowym zborem różnych słów z różnych języków. Na przykład jedno słowo wkinem z rosyjskiego języka, drugie jest z ukraińskiej mowy, trzecie z białoruskiego i bude jakaś tam mensz bolsz swoja mowa. Nie, to nie tak. To совсем nie tak, bo e, każda mowa ma je prawila. Ma je polski pewne prawila, ma je francuski, ma je hiszpański. Wszelkie mowy na świecie mają swoje prawila i tak samo swoja mowa, e, czy budem liczyć je wariantom mowy ukraińskiej czy białoruskiej, to w, w, w tym momencie nieważno, bo na tym małym obszarze, na którym jeszcze hovorat ludzie po swojemu na Podlasie, a znaczy tak na półdeń od Białostoka i aż do, aż do Bucha, hovorat się przede wszystkim podług pewnych prawilów. I te prawila my możemy na swoja kropka org znajść. Czasem ludzie piszą, nie mają, nie mają jak że hovoriti, bo y, koli trzeba było, to dziedy albo baćki, albo baćki przede wszystkim y, nie nauczyli y, sami, albo nie nauczyli mnie, tylko hovorili po polsku za dzieciatka, koli ja był. No i teper, że za późno, że w gorodzie, że w mieście nie mają z kim hovoriti. A tu, proszę bardzo, mają wsio, co potrzebne. E, wchodziaczy na swoja kropka org, mają po lewej stronie e, różne, różne fajne rzeczy, gdzie naprawdę można i przeczytać po swojemu, i znajść przekłady literatury, pełnoprawnej literatury e, światowej, który je przekładany Janom Maksymiukom albo jego bratem Alikom na pudlaśki. I tak, majem na przykład, koli ja był złodziejem lesu, tekst Jana Maksymiuka, który też znajdował się w jego kniżce Czomne po swojomu. Majem rozhowornik. Majem wsio od toho, jak przedstawić się po swojomu, do toho, jak no, jak stosować niektóre przykaski. E, Bóg daw, Bóg i wziął, e, choć goły, ale wesioły, ticha wodu hreblu rwe, bez muki nie ma nauki, odna hołowa dobre, a dwie jeszcze lepiej, što dwoch to ne odin, što kraj to obyczaj, koli powiesiat to ne wtopiat, koli ne najew się to i ne naliże się. I takie różne mają, e, mają przykaski, które вже zanikają, bo nie mają nawet i korystalników ich, albo że je welmi, welmi stary. Tak że tu Jan Maksymiuk i e, Alik Maksymiuk no, wkidają właściwie wsio, do czego jeszcze można doterti i co trzeba zachować, e, kop nie minuło prosto. Kop było e, w tie i budionne dni, i jakiś światoczny e, do, do korzystania się przez Podlaszukow. Mają linki do blogów i Jana i Alika Maksymiuka. Mają тоже możliwość wykorzystać e, pudlaśku łacinku, tak pisać po pudlaśki. E, I możemy nauczyć się gramatyki. Jak hovoriti prawilno, jak odmieniać niektóre, niektóre słowa. Mają słownik Jana Petruczuka, człowieka, który e, wrodził się w Kuraszewie e, i napisał pracę doktorską pro swoją mowę. Tak że naprawdę welmi, welmi wam poleca, polecaję e, swoju kropka org, bo dziękujący tej stronce i H P S w ogóle narodził się i żywe. E, my piszemy podług tego e, wariantu głównego, który obejmuje może osiemdziesiąt procent obszaru, gdzie ludzie hovorą po swojomu, a nawet koli je jakieś odrębne, odrębne słowa i po inakszemu gdzieś hovorat, to, to nie jest wielkie różnice. To jest różnice, które można welmi, welmi lekko e, pereskoczyć. I nie trzeba duryti sobie głowy. Tak że swoja kropka org była dla mnie, dla ludzi, którzy założyli H P S taką, taką osnową, e, osnową i dziękujący jej e, jakoś możemy pisać po prostu prawilno. Bo ja szukam różnych krynic, gdzie znajść taki najbolsz dokładny e, opisy toho, czy w ogóle słowa pudlaśki, i lepszego miejsca, lepszej krynicy nie znajdziecie. Tak że polecaję i do następnego spotkania.